No witam z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka na kanale Darkest Dungeon dwa Królestwo. Wypijemy to. Proszę bardzo. Tragedia. Wypijcie. Tak samo. Jeszcze trochę tego mam fajnie. Jeszcze jedna. To komu wam się to bardziej przyda. Niestety on ma chorobę i będzie trochę tym problem, ale chyba nie jest aż tak straszna, jak widziałem.
Dig deep. Find the metal to meet this day's demands.
Dobra. Ulepszyłem na maksymalne to, jak widzicie. Co tu dalej? No to by wypadało nie przejmować się tym miejscem, ale zostawimy to. Chociaż dobra. Tu żeby byli zawodowcy.
Spend what you can, for wealth no longer has meaning.
Kupujemy whisky.
If indeed it ever did.
Coś innego ciekawego. Chlebuś. dwanaście wszędzie. Niech poprawię sobie. Chleb. I zmęczenia dwadzieścia. W sklepie jest to. E, nie widzę, żeby było.
Listen. Practice.
Tak, to są umiejętności do wzięcia.
Improve.
Trochę niepotrzebne. Jest coś ciekawszego.
To jest ciekawe. Na siebie, o to jest. Na, na siebie, początek. Niech to weźmie. W ogóle nieulepszone, dziwne, że tego nie robiłem. O. A na siebie to daje, a to leczy i usuwa. A to wezmę. To będzie w miarę. To będzie dobre. Sztylet niech też będzie. Jeśli ma tyle tych ulepszeń, wypadałoby brać. Ja wolę jedno mocniejsze walnięcie. Dobra. Może potem po sprawowaniu tego skilla coś tam innego zmienię. Po ulepszeniu na siebie. Nie, ulepszony już jest. Usuwa osłabienie, mniej moje osłabienie przeciwnika. Na siebie daje to. Cel usuwa. To jest to mi niepotrzebne. Bo to z przodu, a wantowniczkę mam z przodu. Więc to nic mi tak naprawdę nie da. Zdejmij to. Czemu by nie? Skoro to mogę mieć.
Ulepszyć to? Daję mu wiadomo co, ale nie wiem, kto chce. A tak naprawdę jeszcze nie muszę, bo mamy miejsce. Więc to zostawiamy.
Your coach must be maintained if it is to carry you where you must go.
Jedziemy dalej. Tylko trzeba włączyć mapę. No jedziemy.
Mud and rain, resignation and death.
Trzeba ulepszyć tamto miejsce
This land is truly barren.
i tamtych bohaterów. Wypadało też zrobić kolejną gospodę gdzieś na drugiej stronie tego, tej mapy, żeby mieć szpital ulepszony na maksymalny poziom.
Tried and tested, a bond to be counted on.
Tak najlepiej ulepszać gospody i specjalnie wejść po środku mapy, bo tam jest dostęp wszędzie i można, więc nie takie złe jest.
War rewards only resignation.
Szpital chyba nie. Siedlisko. Walka tutaj jest. Pracownia naukowca. Nie musimy tutaj jechać. Wolę zwykłe walki. Było nadać zwykłą walką, a nie to walką bardziej mocno, mocno, bardziej mocniejszą. Zaraz tam wybierzemy opcję, tylko to z tym laptopem znowu. No normalnie działa, nic się tam nie włączyło w tle. Dobra, jedziemy. Dobra, jakoś tam da to radę. Ma i bardzo wysoko przyjaźń, więc fajnie. Czy ja wziąłem? Tak, wziąłem. Byłby nie w niego. Dziesiąte za dziesiątkę.
A nie wiem, chyba to. Chyba wali to w niego. Tylko inny skillka wziął u niego. Wyprowokował na siebie. Przebił tarczę. Mocno. Pierwszy pas, został drugi. Jak go dobiję to. Już nie dowala temu. To jest przypadek od niego. No unik lepszy nie zadziałał niestety.
This is no time to falter. Empowered, emboldened.
Niestety nie wlazło. To nie za pomoc. Linia pana.
A simple variable, easily resolved.
O, to zupełnie inny skill był. Niestety pudło. Pana i nie celuję w niego. Może wyleczę się.
I nie ma.
In this weighty gloom, a spark.
Oczywiście jedziemy do następnego miejsca, tak zwanego kolejnej bitwy.
Myriad options require careful deliberation.
Zwanej kolejnej bitwy.
Up ahead, the seat of our regrettable research.
I co będzie w skrzynce? Chodzi o jakieś fajne rzeczy.
I regret ever buying that cursed clay from which sprung this anathema.
A, chciał coś lepszego. A te granaty. Chciała ta skrytka naukowca. To był kurde to. O, nienawidzę ich. Oni chyba krwawienie dają. Pamiętam, dlaczego Dismas zginął. Od krwawienia. Kurde, kapitanom jechali. Jakieś tarcze dają. Krwawienie czy coś tam. Ale mocno walnęło. Kurde. Dismas też umiał walnąć. Ale na tym ubolewa, że on zginął. A może głupio, że to zrobiłem, bo on dostał to, ale i tak ja tego nie użyję.
Agony by accumulation. A miscalculation, perhaps.
Bo naprawdę coś innego dać, nie wiem.
Hold fast, for who knows what lurks in the beyond.
jedenaście. Naprawdę coś innego dać może nawet. Też jakieś obrażenie na bezpieczeństwa powinny mieć. Jak ja nie lubię, jak dają krwawienie. dwadzieścia jeden. Krytyka dostaje co chwilę. Dlaczego? Nic tu nie daje. A to! Zapomniałem, że dodałem. Zapominam używać skilli osłabiających.
Mocne walnięcie. Dobrze. Ta przyjaźń między nimi naprawdę jest przydatna. Naprawdę inny skill osłabiający był tam chyba. I wrażliwość dawał.
A righteous action.
Naprawdę mocno wali. No nie, te proszki na niewidzialnych chyba nie za fajne. Po co miałbym to używać? Eee, co tu? Co tu mamy? To? Macie nalecznicza. Krwawiących. To może być przydatne. Jedź, a nie zatrzymuj się. Ja to zaczyna brakować.
Slow, vacant, and resigned.
Niestety.
The lost battalion shambles on.
Wow. Mam giganta. Możecie nie osłabiać. Kapłana trzeba rozwalić. Ale nie walnął. Robimy to. Dawać, dawać. Blisko. I znowu oślepienie. Wreszcie padł kapłan.
A promising development.
Nie będzie mi bruździć.
Świetnie. I cios. Coraz bliżej jego padnięcia. No i dalej się wzmacnia. Nic mu to powinno już nie dać. Chyba że odda jeszcze. Cwaniak. Kurde, mogłem uwalić, ale ma krwawienie. I nie ma pana.
Steady yourself.
Nie ma zdjęcia, to czemu by nie.
A righteous action.
Ale mocno wali tymi krytami. czterdzieści dziewięć. Mam przeciwko wygasaniu, ale i tak to mocno zabiera. Ale idealnie. Mamy. Ta gospoda nie wiem od czego była. Od sklepu?
A hot meal and a sound sleep. Tonic for the weary soul.
O matko, to trzeba usunąć. O matko, nie to. Dodatkowe obrażenia kołom.
To chcę? No nie, chyba nie. To by wypadało. Ulepszyć czy coś. Pokażcie mapę. Chcę się dowiedzieć,
Let us face the coming cruelties undaunted.
co tu jest. To nie gospoda. No niestety nie gospoda. Tu żadnej gospody nie ma dookoła. To jest gospoda, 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 tam nie ma. Tam jest gospoda. Ma też śluzu tam przejechać później. Później, od czego to miejsce miało być? Od pochodzenia bohaterów, czy nie? Właśnie gospody. Dostawca tam jest ulepszony. Tutaj nie. Zamyka mistrzostwa. Tutaj jest. Zrobię cięcie. Ulepszam te od mistrzostwa. Posprawdzam, co to daje. I wam powiem, jeśli cośkolwiek wziąłem. Dobra, już wiem, o co chodzi z tym tutaj mistrzostwo, coś takiego. A ja myślałem, że to daje modyfikacje na skill, że inne efekty mogą mieć. A to to. Max cztery H P procent. Nie wiedziałem. Jak wie, to to wybrał. Max H P. Limit zmęczenia. I od razu powinno brać. A ja byłem niepewien, że tu lepszej skilli. Że efekty różne mogą mieć. Dobra, to myślałem, że ta gra jest zbyt skomplikowana, okazało się, że nie. Obrażenia. Ciekawe. Może tu bym brał. Tak. Ale za bardzo w to nie idę. Niestety.
Max H P. No i coś takiego. I teraz jedną rzecz, którą chciałem zrobić wcześniej. Ulepszenie tych bohaterów. Najpierw ty.
Rested, energized, a new ally for the Outriders.
I trochę głupio, bo wydałem za dużo punktów. Ale oni i tak nie będą zaraz tak mocno walczyć. E, C po prostu ile? Ekran trzeba poprawić. Nie musiałem tego cięcia robić z tego. Co ty tu masz? Wcześniej to miejsce. To coś takiego. Bez zmęczenia, żebyś miał.
Relief for those taxed by the hardships of our campaign.
Jest sztyletem. Ja sobie za dużo wydałem punktów na inne postacie, ale nie będzie.
Expertise and experience.
Nie ten... Zawsze zapominam, że to tutaj.
This one will serve.
Byś miał. Naprawdę jest problem z tym. Eee, awanturniczka. Co tutaj powinien być? Dobra, teraz bardziej grę rozumiem. I trochę mi łatwiej tutaj robić różne rzeczy. Dobrze.
Precious relics remind us of a time before the end.
Co tu mamy? Grzybki. Oślepienie. Podpalenie nie bardzo. Świat. Ulepszyłem to wszystko na maksymalny poziom oprócz tego. No z drugiej strony, jak teraz też patrzę, dodatkowy punkt jakby tu przyjechał, ale z drugiej strony często tu nie będę jeździł.
Each improvement, a new variable in the equation of your fate.
Ale tu nic, tu nic. dziesięć, pięć, dziesięć. On w ogóle nie dostał.
Hardships be damned, the day is upon us.
Tu i tam, czy tu i tam? A tu, tu i tu i gdzieś tam.
Albo jadę tu i tu, tu, bo pokonują coś takiego tutaj. Albo tu, tu i jadę e, śluzo. To wyjdź mi z tego. Nie innych tu walk. To jest co? Tu jest walka. Poza dwa i tam dotrę. Tak, tam za dwa. Znów tu dwa, trzy, cztery, pięć. Dojadę. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, nie dojadę. I teraz jakich bohaterów tam brać, żeby oni przeżyli? Zastanowię się nad tym i pokażę. Tam wysłałem. Dobra, mam pół godziny, więc będziemy kończyć. Wysłałem kapłankę, flagellanta, jeden cmentarz, no i zbrojnego, żeby tam poszli. Nie zbroi, to nie jego imię, ale wiadomo. A to wygląda, że to koniec na ten odcinek. Więc jak się komuś podobało, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie do następnego. Kolejny odcinek już teraz nagrywam, bo mi się chce, więc jeśli coś się chce, rób to ile można. Więc hej, cześć, pa!